Dobry wieczór Państwu. Odpoczywam sobie tutaj w łóżku, jak widać, zmęczony po całym tygodniu do pracy. I chciałem coś Państwu powiedzieć. Znaczy, tyle razy mówiłem, nie wiem, mało oglądało, Państwa sprawa. Tylko są takie, oglądam też kanały, są takie bzdety na niektórych, nieważne, jest tyle oglądalności. A nie chodzi o to. Robię to dla siebie, a jeżeli będą mnie słuchali ci, co wierzą, a szczególnie lekarze, to bardzo z tego bardzo będę się cieszył, będę z tego bardzo dumny. To znaczy, już kilka razy nagrywałem na moim kanale taką prośbę do Państwa, ale mówię, przez ten teraz tydzień, co, co był, jak Państwo wiecie, jestem listonoszem, a listonosze dużo widzą, wiedzą i naprawdę to, co w tym tygodniu widziałem, dlatego Państwu jeszcze chciałem coś powiedzieć. Wiem, że są tacy, że nie wierzą, że to pic na wodę, ale już Państwu mówiłem kiedyś, że byłem świadkiem nawet takiego zdarzenia, że podjechali i prawie jak kosmici ubrali, ubrani i brali klienta z domu. Ale nic, to druga strona medalu. Ale jeszcze raz chciałem Państwu coś przytoczyć i uświadomić. Proszę Państwa, cały tydzień jak chodziłem do pracy, normalnie, wiadomo, nie jestem bojący, ale się boję. Tak, boję się, proszę Państwa, boję. Wieczorem jak przyjdę, nikt tego nie widzi, myślę, aby bezpiecznie iść do pracy i bezpiecznie przyjść z pracy. Każdy z nas, prawda, ma rodzinę, ma znajomych, ma krewnych. Żarty się skończyły. To, co się teraz ostatnio dzieje, to naprawdę bardzo poważna sprawa. A szczególnie należą się szacun i pochwała dla wszystkich tych ratowników, lekarzy, którzy walczą o nasze zdrowie i życie. Mam taki rejon i widzę prawie co pół godziny karetki. Na sygnale. Ciach, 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 ciach. I dzisiaj któryś raz z kolei byłem również świadkiem i dlatego Państwu chciałem to powiedzieć. Tylko była to inna ulica, o innej osoby. Również podjechał samochód. Weszli, ubrali, prawda, odpowiedni sprzęt ochronny.
Tak wzde- wzdechli. No byłem po drugiej stronie ulicy i weszli do klienta. No i tam potem odjechałem chyba gdzieś na sto metrów na róg innej ulicy. No i widziałem na noszach, wsadzili do karetki i na sygnale jechali, nie wiem, czy do szpitala, czy do Gdańska, nie wiadomo. Gdyby to była grypa, jak każdy, prawda, inny twierdzi, to by na pewno tak się nie ubierali. I z tego względu chciałbym złożyć wielki szacunek w moim skromnym imieniu zwykłego człowieka wszystkim lekarzom i wszystkim pielęgniarkom, że ratują i dbają o nasze życie. Jeżeli my nie będziemy, prawda, przestrzegać tych wszystkich kryteriów, które tam rząd wytoczył, przykładowo higiena rąk, prawda, maseczki. No z maseczkami to jest parodia, proszę Państwa, bo jak mówiłem już kiedyś, chodzę po sklepach i, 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 i po mieście. Co z tego, proszę Państwa, że maseczkę się nosi na brodzie albo na zębach? Nie wiem, może ktoś zębów nie ma, a nos odkryty. To nic nie daje. Proszę Państwa, proszę, jeżeli nie dbasz o siebie, zadbaj o innych wokół ciebie i spraw, aby lekarze, ratownicy i cała służba zdrowia nie miała z tego powodu przez nas, no nie wiem, no, no, no to co jest kłopot. Każde życie ludzkie jest ważne, prawda? Każde życie ludzkie jest ważne i taki ratownik, taki lekarz, prawda, ma również swoją rodzinę. Jak przychodzi na służbę do pracy, również e, bezpiecznie chcę e, szczęśliwie wrócić do domu. Dlatego proszę ostatni raz. Nie wiem, czy ktoś to będzie oglądał, jak mówiłem. Wasza sprawa. Ja to robię dla siebie. Może być pięć wyświetleń, jedno wyświetlenie, ale będę miał z tego satysfakcję, że takie coś na moim skromnym kanale któreś raz z kolei powiedziałem. No bo dzisiaj mam znowu przekroczone dwadzieścia parę tysięcy i naprawdę mówię, boję się, no boję się, boję, boję, a jak przychodzę, zaraz z wszystkimi się przywitam, yy, yy, z synami się przywitam, z żoną się przywitam, z pieskami się przywitam i bardzo się cieszę. Jak przychodzę, to No, że cały i zdrowy wróciłem do domu. Także proszę Państwa, dbajmy o siebie, dbajmy o innych i wielki szacun. Na pewno będą jakieś lekarze to oglądać, pielęgniarki, a znam takich w rejonie. Panie Czesiu, to również, pan wie, o kogo chodzi, który pracuje w szpitalu. Wielki szacunek dla was. Chylę nisko czoło, wielki podziw i naprawdę jesteście, jesteście naprawdę najlepsi. Aż mi gęsia skóra teraz tutaj wyszła. Gdyby nie wy, to kto? Nie Kowalski, nie ja, tylko wy. Wy jesteście, jak to się mówi, wszyscy mówią, na pierwszej linii frontu, prawda? I dzięki wam dbacie o nasze życie, dbacie o nasze zdrowie. Także mówię, są przeciwnicy, są przeciwnicy maseczek. Ile razy widziałem na mieście, że tam jakaś znajoma szła, podeszła jakaś babcia. No ostatnio w sobotę, bo to w sobotę na zakupy. Ty, Wieśka, Wieśka, co to, to się za maseczki? To jest bzdura. Proszę Państwa, chro, chroń siebie, chroń innych i ubierz tą maseczkę na nos. Na nos. Nie na, nie na zęby, nie na brodę. To nic nie daje. Prawda? Nic nie daje. Także kończąc w ten piątkowy, przedweekendowy dzień, chciałbym życzyć Państwu dużo zdrówka, przede wszystkim zdrówka. Dbajmy o siebie, dbajmy o, o innych, dbajmy o rodzinę i szanujmy siebie nawzajem. I ostatni raz powtórzę, może być jedno wyświetlenie, dwa wyświetlenia, ale ja mam satysfakcję, że takie coś mogę publicznie Państwu powiedzieć. Nie pójdzie to przez telewizję, bo nie jestem celebrytą, ale na moim skromnym kanale takie przesłanko po raz ostatni chciałbym Państwu przedstawić. Szacun, szacun dla całej służby zdrowia, że dbają o nasze życie i o nasze zdrowie, proszę Państwa. A pamiętajmy, życie mamy tylko jedno, drugiego nie będzie.
Bo nie mogę dopuścić do tego, żeby sytuacja się powtórzyła.
Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia i miłego, spokojnego weekendu.
Jeśli dziewczyny dowiedzą się o sobie. Na szczęście wygląda na to, że Martyna nie widziała.
Dziękuję.